Siemano wszystkim, z tej strony Prezes, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Unreal Tournament. Dzisiaj jedziemy z mapą Liandri, limitem fragów 30 i 5 przeciwnikami. <clears throat> No to jedziemy. Już tu ktoś. Pięknie. Ale tu jest na prawdziwa rozpierducha. Kurde, zostało mi 7. A! O kurde. Gdzie on polazł? Kuźwa, no. Kto to jest ten koleś na pierwszym miejscu? O, czy mi się tylko wydaje, czy to jest... Nie, to nie jest to, o czym ja myślę. Muszę znaleźć swoje wejście. O, to chyba tam jest. Kurde, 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 kurde. Kuźwa, spread -2, nie ma co. Pięknie. No i teraz możemy cisnąć, krótko mówiąc. Pięknie. Kurde, nie mam drugiej broni. Pięknie. I widzicie, spread już +1. Sorry, że tak mało mówię, ale strasznie się skupiam na grze, bo to jest naprawdę ciężkie. Jeszcze jeden? Pięknie. Pożyczę sobie. Spread +2, jedziemy. Kto tu jest? Kto tu jest? Kurde, spread +1. Chwilowo nie ma tutaj w holu nikogo. Tam latają jakieś flaczki. Tak, pięknie. Kuźwa. Wstałem. O! Patrzcie, co tam jest. Ale normalnie nie da się tutaj wskoczyć. Idziemy poszukać butów antygrawitacyjnych. Pięknie.
Kurde no. Trochę to... O shit. Trochę to potrwa. Tak, coś mi mówi, że dzisiaj jednakowoż będziecie mieli dłuższy odcinek. Ale wy to lubicie, prawda? Kurde. Tylko jeden punkt przewagi. Muszę szybko... O właśnie, tego szukałem. No, podjeżdżajcie. Potestuję na was nowego kombosa. Pięknie. Pięknie, dobra. Spread plus 3. Gdzie są te wory treningowe? Kurde. Spread 0? Jak oni to zrobili? Gdzie on jest? Chodź tu. Kurde, tylko 25 punktów życia mi zostało. Dobra, zginął, zginął. Wow! No, ale spread mamy plus 6 tym razem, także nie jest tak tragicznie. O, to my już jesteśmy za połową, jak widzę. Dobra, tam jesteś. Mam cię. Chodź tu. Pięknie! Gdzie on? Skąd strzelał? Życie, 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 trzeba życie. Nie, to jest... No gdzie ona jest? Co to było? Redeemer. Ale skąd ona wytrzasnęła Redeemera? O kurde, jest źle. Jak się tam dostać? Dobra, przyjdziemy sobie tutaj chwilkę, posnajpimy. Kurde, skąd oni strzelają? Chyba jednak wracamy na dół. Spread plus 6, dobrze.
Zginęła. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Jestem zły i nikczemny. Kurde. Sam też oberwałem. Dobra, zostało 9 fragów do wbicia. Pięknie, zginął. Chodź tu. Kurde, ale tu jest napierdalanka, że nie wiem. Kurwa. Ale... Kto go... Kurwa, co to? Co to było? Dobra, dobra. Gdzie jest? Idealnie! No chodźcie tu. Serdecznie zapraszam. Tak, i nie ma to jak sprzątnąć komuś fraga sprzed nosa. A, double kill. Kurde. O, ostatni frag. Jak szybko. Chodź tu, chodź tu. Ha! No. Widzicie? To jest właśnie twarz zwycięzcy. Aj, nie wiedziałem, ile to zajęło, ale to chyba tak długo nie było. Następna mapa będzie Convior. Nawet nie wiem, jak się to czyta. Limit fragów znowu 30. Ale to dopiero w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zalajkować, zasubskrybować, skomentować, powiedzieć, co się podobało, co się nie podobało. No i zadawać te pytania, o które was proszę. Pytania na temat dowolny, na które ja chętnie sobie odpowiem tutaj w odcineczku którymś kolejnym. Tak, zostały nam dwie areny do końca rozdziału Deathmatch. Ja jestem Prezes i do następnego razu. Siemano wszystkim.